Polanie byli jednym z wielu plemion słowiańskich zamieszkujących tereny dzisiejszej Polski. W IX i X wieku pod wodzą dynastii Piastów Polanie zaczęli jednoczyć okoliczne plemiona, tworząc zręby przyszłego państwa polskiego. Pierwszym historycznie potwierdzonym władcą był Mieszko I, który przyjął chrzest w 966 roku, co było kluczowym momentem w historii Polski, integrującym kraj z chrześcijańską Europą. Polanie byli przede wszystkim rolnikami. Uprawiali zboża, hodowali bydło i świnie, a także zajmowali się rzemiosłem. Ich osady składały się z drewnianych chat, otoczonych palisadami. Gniezno jako główna osada było ważnym ośrodkiem handlowym i religijnym. Istnieją również teorie niepoparte naukowo. Jedną z popularnych, choć niekoniecznie historycznie potwierdzonych opowieści jest legenda o trzech braciach: Lechu, Czechu i Rusie. Według tej legendy